Clio 3 2008. Klucz klienta. Działający kluczyk. I klient sobie przywiózł swój kluczyk, żeby mu tylko zaprogramować, więc wyfrezowałem i będziemy teraz programować, żeby zacząć działać. Clio 3. Nie. Ok. No to przetestuję ten nowy kluczyk. Zapala. To sprawdźmy jeszcze pilota. Działa. Proszę. Sprawdzimy jeszcze na wszelki wypadek klucz klienta. Dziękuję za uwagę.